Siemanko kochani, tu wasza ulubiona youtuberka, gamerka, atannajapanna i dzisiaj znowu gramy w Simsy! Tak, bo były za darmo, to bardzo dobra cena, więc stwierdziłam, że Ostatnio skończyliśmy na tym, że <laughs> zbudowaliśmy dom, pokój dla gówniaka, ale w ogóle potem się szczaiłam, że on jest trochę mały, więc nie wiem, czy będzie potrzebował własnego pokoju, ale pamiętajmy, że robimy japońską rodzinę, więc jak coś, to matka będzie z nim mieszkała, bo każda matka kocha swoje dzieci. Kurwa, jak tu się obracało? O nie, tryb budowania, szybko! Gdzie jest tryb budowania? O, dobra, tak się obracało. Kuźwa, jak nic nie pamiętam. Dobra, musimy zrobić im teraz sypialnię. W ogóle to jest strasznie ciemno, więc już ostatnio stwierdziłam, to jest strasznie ciemna chata. Patrzcie, ja im tu okien nastawiałam, a dla nich dalej jest ciemno. Dobra. Łóżko, chcemy łóżko, sypialnia. Sypialnia, sypialnia. O kurde, tu można cały ten zrobić. Ja nie chcę, przestańcie. Czy jest jakiś futon tutaj? Naprawdę? Nie ma żadnego futonu? Dajcie mi jakiś futon. Czemu to jest tak mało łóżek w ogóle do wyboru? To za biedne Simsy. Mogę postawić po prostu materac? Może postawić materac na ziemi? Boże, jakiś bohema. Styl Tudorów. O, proszę bardzo, współczesne. Czemu to jest dyskryminacja mniejszości? A jeżeli naprawdę... Wiecie co? Jestem po prostu zniesmaczona. Dobra, czy to łóżko... Chociaż trochę... Kurwa, którym się tu... A, tak. Tak to się robiło, dobra. Czy chcecie mieć z tyłu okno? Kurde, jak tak wyjdziecie, to możemy gdzieś baraszkować, to dziecko nie zauważy. Dobra, szafeczki nocne. Gdzie to jest jakiś zen? Gdzie jest minimalizm? Dajcie, Boże, co to jest zew? To jest prawie jak zen! To musi tu być. Też będziesz miał. Też tak nie będziesz spał w łóżku, będziesz spał w pracy. Co to? Lampki. Dajcie mi lampki. Kurwa, jak to Pikachu! Musisz mieć Pikachu. Nie, ty będziesz miał Pikachu. Wszyscy będziecie mieli Pikachu. To jest japoński dom. Boże, czemu tak nisko? Można go zrobić wysoko. O! Pikachu. Jest tu więcej Pikachu? Tylko... Robot. To też by się tu przydało, bo to w końcu są Japończycy. Ulala. Jezu, jak to Pikachu po wylewie. Ej, a czemu nie mogę wyżej go zrobić? Czemu on tak nisko tu chce stać? Tu chciał stać wysoko. To czemu tu chce stać nisko? Od czego to zależy? W każdym pokoju musi być przynajmniej jeden Pikachu. A czemu nie chcę? Chcę was... O! Dobra, mamy najważniejszy element każdego mieszkania. Pikachu, czajcie? To znaczy, tak mówię, to nie jest taki prawdziwy Pikachu, ale wszyscy wiemy dokładnie, kto to jest, więc... Dobra, co wam trzeba więcej do sypialni? Szafę. Będziecie się przebierać?
Sypialnia. Lustro. Chcesz mieć? Szafa. Neo. O, nie wiem, czego nam się kojarzy. Zes! Znowu prawie jak zen. Widzicie? Wszystko da się załatwić. Tu będziesz miał swój kącik przebieralniowy. Ile ja mam pieniędzy? Wiecie co? Ubranie nie jest takie konieczne. No, że lepiej jednak skupmy się na... No, może warto kibelek jakiś im postawić. Czy jest tutaj... Przepraszam bardzo. Czy tutaj jest sedes, który będzie mył pupę? Słodka ucieczka. Twoja toaleta to miejsce, gdzie zaczynasz i kończysz każdy dzień, a teraz możesz cieszyć się każdą minutą za słodką ucieczką. Stylową toaletą, która otoczy cię taką wygodą, że nie zechcesz z niej wstać. To trochę niebezpieczne, bo to potem jak długo siedzisz w toalecie, to mrówki masz takie, więc jak tu się nie chce wstać, to może krew przestać krążyć i człowiek umrze, więc... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiecie co, na potrzebę chwili przyjmijmy na razie tę toaletę. Proszę, o wielki Pikachu, czuwaj nade mną. Dobra, trzeba teraz zrobić jakąś wannę, bo przecież, <laughs> no każdy wie, jak wygląda japoński przecież dom, kurde. W ogóle tu można zmieniać kolory tych mebli. Czemu ja tego nie odkryłam wcześniej? Dobra, na razie, słuchajcie, jesteśmy biedną rodziną. Musimy tak. Tu będzie wanna, ale każdy wie, że przecież najpierw trzeba wziąć prysznic. Więc tu będzie prysznic. I don't know. O tak zrobimy, o. Tu będzie trzeba najpierw się wyszorować pod prysznicem. Tylko śmiesznie trochę. Coś mi tu się wcale nie podoba. Co nie mogę? Umywalka biurowa. Proszę bardzo, ładna jaka. Patrycjusz. A to chyba są zlewy do kuchni. Czy to jest istotne tak naprawdę? Brud. Brud. Poda mi się nazwa. Chwytliwa taka. Dobra, tu się myje zęby. No i lustro, bo tam chyba się kiedyś charyzmę ćwiczyło. A co to za dzidzia? Nie wiem. Poranna uroda. Nie zajmujemy się takimi rzeczami, to poważne sprawy. Nie zajmujemy się takimi lotnymi rzeczami jak... Słuchajcie, wydaje mi się, że ten Pikachu daje za mało światła trochę, ale to w sumie... To trzeba jeszcze innego? O nie, może damy coś z góry wiszącego? Nie, tu gdzieś była lampa roboty. Lampa roboty, lampa roboty. Dobra, mamy jeszcze 6, 6, 9 <laughs> pieniędzy. Układ słoneczny, proszę bardzo, wiadomo. Układ słoneczny. Ja chcę... Jak to? Nie mogę tego kupić. O, proszę bardzo. Idealnie pasujący do wystroju. Proszę, w każdej porządnej restauracji. O, właśnie. I będzie pasowało do Pikachu. O, wy też dostaniecie. I tutaj taka jedna, proszę bardzo. W przedpokoju trzeba? Nie, to tylko się zdejmuje buty.
Dobra, to trzeba urządzić teraz i tutaj aneks. Czy biuro najpierw? Co? <laughs> Praca jest ważniejsza przecież, oczywiście. Czy to jest biuro? Jadalnia. Gdzie jest biuro? Gabinet. To ci damy. Myśliwiec, jesteś szybki. Jak wiatr. Jak kamikadze. Oh no. Powiedziała to. No musisz komputer jakiś... Kurde, drogie te komputery. Ale musisz się na nim pracować. O, będziesz się uczył programowania. Dobrze, trzeba mieć priorytety. Jej krzesło jakieś wygodne musi być krzesło. Kindersztuba, proszę bardzo. Co? Co to jest? Julie? Julie, Julie! O, to damy ci krzesło, bo jesteś szefem, jesteś panem własnego życia. Dobrze. Czy potrzebujesz te książki? Musisz się dużo uczyć. Pikachu już lampę masz, drugą też porządną lampę masz. Jakoś trzeba ci książkę kupić teraz dobrą. Regał dziecięcy? O, intelektualna aluzja. Iluzja? Aluzja? Iluzja? Proszę bardzo. Boże, nasz dom wygląda, słuchajcie, coraz lepiej. Popatrzcie na to. Ci są trochę biedni, ale są rzeczy ważniejsze. Zasłonimy ci okna. Żeby nic nie rozpraszało twojej... Się niby dopasowało, jakoś brzydko to wygląda. Twojej ciężkiej pracy. Nic nie może rozpraszyć. Ani rodzina? Nic. Musisz... Dobrze. Musisz ciężko pracować. Tak, do ciebie mówię. Będziesz pracusiem. Popatrzcie na tę buzię. Przecież to jest buzia pracusia. Ty? Ty się nie liczysz. Ty tutaj masz. O! Czemu ciągle z tym oknem latam? I tu będziecie się sobą zajmować, misiaczki. Tak, wy. Ty? Do pracy, kochani. Dobra, koniec przyjemności. Trzeba urządzić im, bo już chcielibyśmy zacząć tutaj. Damn, nie umiem to ruszyć w ogóle. Chcielibyśmy zacząć coś tutaj robić. Chodź, kuchnię trzeba ci. Nie, telewizor, bo jak ty... Najpierw telewizor. Będzie można kupić jedzenie zawsze. A telewizor? Co będziesz sobie wynajmował na godzinę? Salon. To jest telewizor? Czemu on jest za kanapą? Trochę źle narysowałam ten w ogóle salon, ale ja bym się nie przejmowała tym. No to tylko, wiecie, wygodną kanapę. Nowoczesna kanapa. Jednak jest tym. Oczywiście, nowoczesna kanapa. Wszystko. O, a to nowoczesna sofa. Czemu one się od siebie różnią? Ta ma wygodę jeszcze, ta nie ma wygody. Mega. No, mega sofa, to taką trzeba. Pasuje nam do koloru naszego życia. Dobra. Tu nic nam wcale nie przeszkadza, to, że to jest środek pokoju. Może, a może tak? Tyłem do dziecka? Co ty oszaleliście? O tak. Tyłem do pracy. Właśnie, bo tu nie będzie czasu na pracę. O! Proszę bardzo. Jest sofa mega? To i stolik będzie mega, kurde.
Proszę, a to tylko z jednej strony? Jak ma jeść przy tym cała rodzina? To jest dobrze, Pikachu. Tobie ufamy. Krzesła. Czy krzesła też są mega? Mega. O! Słuchajcie, dobra. Gdzie jest ta kuchnia? Dobra, trzeba lodówka. No, to jest super lodówka. No, mniam, więc też pewnie jest super piekarnik. Wszystko. O nie, nie jak to nie stać mnie? Mam 89 dolców. Słuchajcie, na zawsze mogą jeść na stojąco, nie ma problemu. Dobrze, więc na razie nasz dom myślę, że super wygląda w ogóle. Popatrzcie, jak się wszystko pięknie zgrywa. Super, jest gdzie pracować, jest gdzie spać, dziecko ma najlepszy pokój w ogóle, bo myślałam, że te pieniądze się nie kończą chyba, tak mi się wydawało. I dobra, ogólnie przechodzimy do trybu życia. Super. Czy wy się w ogóle znacie? To jednak trzeba mieć blat, żeby gotować. Ale kto powiedział, że nie można zjeść czegoś na szybko? Maluszek nie potrzebuje tylu zabawek. Dobrze, uff, zobaczymy, czy teraz uda nam się coś ugotować. O, a co tu się robi z strzałkami? Boże, chciałam w USA grać. Proszę bardzo, podaj śniadanie. Jajecznica z bekonem. O, ale mogę jednak tak chodzić. Czemu to oglądasz? Dzieckiem się opiekuj. No dobrze, ty będziesz ten. A ty musisz się uczyć. Aha, sprzedałam ci książki. Dobra, baw się. Gawosz. Ty znalazłeś już pracę? O, wiecie co? Krzesła by się pewnie przydały, co? Dobra. A co tobie jest już nie tak? Oj, coś mi wyskoczyło. Pewnie to było coś ważnego. Nie ma problemu. Jak będzie coś ważnego, to jeszcze raz się pojawi. Dobra, niestety na razie, kochana rodzina, nie dostaniecie krzeseł mega. Ale za to dostaniecie konflikt. Jak ktoś do was przyjdzie, jakiś gość, to macie krzesło. Więc o co chodzi? Znalazłeś tę pracę? Dobra, chodź, ale patrzcie, jak on co? Idziesz, szybko idziesz. Nie ma czasu. Ty. A czemu ty na kompie siedzisz? Weź sobie zjedz coś. Weź porcję. Czemu ty tak dziwnie chodzisz? Co ty, ile ty masz? 5 lat? Piłeś coś? Piłeś? Taki duży, pa jak sobie sam wziąłeś sobie sam? Idziesz z tym talerzem? Czy ty chcesz, żeby ci podano? Ile? Co tobie jest? Jezu.
Podnieś, sprawdź, jak się ma babcia, powiedz, skrzycz. Dobrze, będziesz krzyczała. O, weź porcję dla Sima o imieniu Koshimazaki. Zapomniałam, że on tak się śmiesznie nazywa. Wy gadacie, gadacie? Dziecko byś podała. Co ty za matka? A co ty robisz? Ty jesz? A czemu ty tutaj jesz? A ty krzesełka nie masz swojego? Czy to, co tobie jest nie tak? Co tak ty się zachowujesz? Kto widział w salonie przy telewizorze? Jezu, ona chce czytać dziecku łącznie przez 2 godziny. No tak, zapomniałam, że ona jest szczęśliwą matką. Kariera. A ty masz pracę? To jest twoja żona. Czemu ty jej nie kochasz? Boże, czemu ty jej nie kochasz? Przecież to miała być twoja żona. Czy ja nie wiem nawet stworzyć porządnej rodziny? Ty trzymasz te peś. Dobrze, idź, zostaw te, wyrzuć to. Odstaw to. Odstaw jedzenie. Ucz podstawowych potrzeb. Może on nie <gasps> On ma nocnik? Czemu sprzedałam nocnik? Ja mu w ogóle postawiłam nocnik? Damn! Wybierz karierę dla... A, ja miałam mu wybrać karierę. To się wtedy pojawiło, to szybko zamknęłam. Co, ty nie będziesz artystą, to musisz być biznesmenem. Goniec? To będzie twoja kariera? Nie możesz teraz zostać dyrektorem? Co, ty nie będziesz wolnym przestępcą. Dużo pieniędzy, ale nie. Musisz być biznesmenem. Od czegoś trzeba zacząć. Mógłbyś być to takie w sumie japońskie, co? Być programistą. Operator pomocy technicznej. Sportowy. Jakieś żarty mam. Dobra, tutaj zostaniesz, więcej będziesz zarabiał. Ale w soboty musisz pracować też. Nie mogę pracować wszystkich dni w tygodniu? Nie ma niczego takiego? Dobrze, czy to znaczy, że masz już pracę? Sprawdź, jak się mama... O, czytaj książkę, ty chcesz mu czytać. Nie będziesz miał żadnej kariery. A co ty robisz? Co ty czytasz? O czym ty czytasz? Ucz się. Musisz się uczyć programowania. Nie ma czasu dla ciebie w ogóle. Kariera, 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 kariera. Ucz się, ucz się programowania. Nie ma czasu dla ciebie. Bibliotekę, ty po co ty myślisz tutaj? To ci mam. Po coś ty myślisz, tu mam? O, o! Ktoś tu się... Czy mamusia musi zmienić mu pieluszkę? Chyba trzeba wykąpać, co? A czy ona wzięła wcześniej prysznic? Czy ona wcześniej wzięła prysznic? Pytam cię. Pytam cię o coś.
Biz, huh? Was a biz.
Co ty chcesz teraz robić? Jest w sumie niedziela, możesz trochę ponad telewizor, bo ty się nie zajmujesz rodziną. Chce ci się spać? Ucz się, ucz się na razie. O, widzisz? Kupiłam dobre krzesło. Kto to posprząta? Nie ty, ty musisz się uczyć programowania. O, w sumie możesz poczytać trochę chyba, co? Pozwolę ci trochę poczytać. O nie, wiem, co wy zrobicie. Nie będziesz czytała, tylko potem usiądziecie. Oglądaj kanał. O czym chcesz oglądać? Wiadomości? Film akcji? O, kanał kulinarny, ty się musisz dużo uczyć. I ty się dobrze bawisz, co? Skupiony. Mhm. Dobra. O, masz jakieś podstawowe potrzeby? Pęcherz. Korzystaj. Jak już się nauczysz, oczywiście.
Ty się bawisz w domu świetnie. Proszę bardzo, ty nie potrzebujesz innych znajomych. Świetnie się bawisz. Jakie wy macie teraz potrzeby? Kim wy jesteście, dokąd zmierzacie? O. Wy macie spać w jednym łóżku, pamiętajcie, więc ja nie wiem, mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. <laughs> Nie martwicie się, że wasze dziecko tak sobie samo o plastrach gada do pandy? Do szafki? O żarówce gada. Z jednorożcem. Co ty... Nie będziesz... Co ty robisz? Co ty myślisz sobie w ogóle? Dzieła sztuki, już będę nie stać cię. Weź kolację. Weź sobie kawałek skarbu. Wzięłaś mu tę porcję? Czemu tak dziwnie chodzisz? Czemu? Gdzie ona zniknęła? Boże. Pluskaj się. W kiblu. Zajebiście. Dobra, chyba muszę postawić ten nocnik. Uwaga, stawiam nocnik. Mały nocnik dla małej księżniczki. Umiesz z tego skorzystać? Jesteś matką, pomóż, ojciec musi jeść. Idziecie tak do łazienki? Zjadłeś już? Nie musisz po sobie sprzątać. Posiedź sobie na komputerze, czy jeszcze chcesz poglądać telewizję. Oglądaj telewizję. Kanał kulinarny? Nie. Romanse. Widzisz? Małe dzieci mogą spać tylko w łóżkach dla małych dzieci. Kurde, wiedziałam coś, to jest nie tak. A teraz jak wygląda łóżko dla małych dzieci w takim razie, skoro to nie jest łóżko dla małych dzieci? Mało pieniędzy. Sprzedaj. Dalej ci jest. O ty kurde. O, to jest łóżko dla małych dzieci. Zajebiście, to teraz połóż tutaj. Śpij. A wy będziecie sobie tutaj... Podejdź tu. Gdzie jest to dziecko? Gdzie jest to dziecko? Przepraszam bardzo, gdzie jest to dziecko? Zniknęło mi dziecko. Czy wciąż... Tu stoisz! Boże. O. Dobra, a wy będziecie teraz rozmawiać. Dziecko idzie spać, samo się zrobi, przecież to jest duże dziecko, które śpi w małych łóżkach, bo nie może spać w normalnym łóżku, musi spać w małym łóżku. Ale wy teraz będziecie, to jest czas dla was. Czas dla waszej miłości.
Ooh, barig.
A ty zapytaj o życie uczuciowe. No przecież nie jesteście małżeństwem w ogóle. Nad wami świeci wielka mądrość Pikachu.
Vadish.
APM.
Gadka na podryw.
Oh.
Więcej akcji. Szybko. Romantyczne. Jeszcze więcej. Flirtuj.
Oh, Zombo.
Flirtuj. I całą dłonią. Więcej opcji. Wiecie po co? Wiecie po co? Więcej, więcej czułości. Więcej, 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 więcej. Wyznać założenia? Czy nie za wcześnie? Już za wcześnie.
Oh.
Już pierwszy pocałunek? Jeszcze nie chce ci się spać, nie wymyślaj. Zaraz pójdziecie. Czemu jesteś taka? Jak sobie wszyscy smacznie śpią. Dobra, kochani, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli jesteście ciekawi dalszych losów naszych simów oraz tego, jak będzie wyglądała kariera pana Tanaki oraz jak rozwinie się ich związek między mężem a żoną, bo okazuje się, że oni mężem i żoną wcale nie są, no to zapraszam was na kolejny odcinek. Na pewno jeszcze nieraz będziemy grać w te Simsy. No i pamiętajcie o moich pozostałych social media oraz pamiętajcie o blogu, który od niedawna prowadzę. Co prawda przez cały tydzień chyba nic tam nie wrzucałam, ale będę. Na razie, pa!